Cześć kochani, witam Was serdecznie. W dzisiejszym filmiku opowiem Wam o kremie BB, a także zrobię test na żywo. O kremie, którym chcę dzisiaj opowiedzieć, jest to krem marki SKIN79 Super Plus Blemish Balm Triple Function. Taki krem zakupicie na stronie asianstore.pl. Ja posiadam go w 25 gram, dokładnie opakowanie 25-gramowe. I za ten kremik zapłaciłam 37 zł. On jest takiej wielkości, moja ręka i ten krem, także taka jest wielkość opakowania. Ten krem naprawdę wystarczy na bardzo, bardzo dużo, ponieważ wystarczy naprawdę troszeczkę tego kremu, żeby rozprowadzić go równomiernie sobie na twarzy. Jest bardzo wydajny. Krycie, jeśli chodzi o ten krem, jest bardzo delikatne, także jeżeli ktoś ma jakby jakieś większe problemy ze skórą, to niestety ten krem nie ukryje Waszych niedoskonałości. On dobrze nawilża, nadaje jednolity kolor Waszej skórze, kryje takie drobne właśnie jakieś blizny bądź lekkie zaczerwienienia, ale takie bardzo delikatne. Kryje delikatnie cienie pod oczami. I jeśli właśnie chodzi o skórę tłustą i mieszaną, czyli może w tłustej skórze on się tak nie do końca sprawdzi, ale jeśli chodzi o skórę mieszaną, czyli taką jaką ja mam, że przetłuszcza się w strefie T, a na policzkach jest normalna bądź delikatnie sucha, ten krem bardzo ładnie Wam te miejsca nawilży. Co jeszcze mogę opowiedzieć o tym kremie? On tworzy taki efekt 3D. Co to znaczy? Po zastosowaniu tego kremu Wasza buzia robi się taka photoshopowa, czyli taka bardzo delikatna. Nie myślcie sobie właśnie, że po prostu robi się taka sztuczna. Nie, moi drodzy. Robi się taka bardzo, powiedziałabym, taka promienna, taka naturalna, taki daje efekt takiej młodszej skóry, takiej zadbanej, wypoczętej, takiej radosnej. Ja akurat właśnie zauważyłam takie jakby zmiany, stosując ten krem. Jeśli chodzi o gamę kolorystyczną, to ten kremik występuje tylko w jednym kolorze. Ja Wam zaraz pokażę, jaki to jest kolor. Na stronie właśnie asianstore.pl są jeszcze inne kremy BB, które właśnie mają rozróżnienia na kolory. Ja mam taki jeden krem, on jest jakby mocniej korygujący, mocniej kryjący skórę. Ten jest bardzo delikatny, taki naturalny, odżywczy i rozświetlający, tak bym powiedziała. I teraz zaczynamy, moi drodzy, nakładanie tego kremu, czyli robię test dla Was na żywo. Jeśli chodzi o kolor, to już Wam pokazuję, jaki to jest.
Taki jest kolor kremiku. Wyciskam sobie właśnie taką ilość i nakładam sobie punktowo na twarz. Może ja się troszeczkę przybliżę, żeby było lepiej nakładać. Punktowo na twarz i zaczynam sobie właśnie wcierać ten kremik. Wcieram i od razu wklepuję, ponieważ kremy BB bardzo lubią, jak się je właśnie tak wklepuje w twarz, wtedy one tak jakby głębiej wchodzą w skórę i mocniej właśnie jakby ten pigment dopasowuje się do waszej skóry. Poczekajcie, ja sobie tylko wezmę lusterko, żeby po prostu siebie lepiej tutaj widzieć. Kolejna warstwa i druga strona. Czyli pierw tak jakby sobie go troszeczkę wcieram, a później zaczynam go wklepywać. Także ten krem daje naprawdę bardzo naturalny efekt. I tak naprawdę ja po zastosowaniu tego kremu nie nakładam żadnego pudru na twarz. Przed zastosowaniem kremu, nie wiem czy Wam mówiłam, wzięłam tylko wacik nasączony tonikiem i przemyłam sobie całą skórę. Nic więcej nie zastosowałam. Także jak widzicie, te cienie pod oczami, one nie znikają. Ten krem bardzo delikatnie właśnie jakby przykrywa je, ale nie robi czegoś takiego, że po prostu on zakryje Wam wszystkie. I teraz już można wziąć obydwie ręce i tak jakby docisnąć sobie ten krem do twarzy. Dobrze tutaj na czole, dobrze wklepać. Oddalę się troszeczkę, żeby cała twarz była widoczna i takimi właśnie ruchami wklepię sobie ten krem. Znaczy, jak wklepujecie ten krem, to zauważacie, że po prostu ta skóra robi się taka delikatna i on się tak nie przykleja do rąk, bo pierwsze jakby takie wrażenie, kiedy nałoży się ten krem, jest to, że on się tak delikatnie klei, ale w momencie, kiedy właśnie nakładacie i kiedy wklepujecie sobie go na waszą buzię, to on jest właśnie taki naturalny. Także tak wygląda moja buzia po zastosowaniu kremu BB. Jak widzicie, może wielkiej zmiany nie ma, ale ten koloryt skóry jest taki bardziej wyrównany. Ten mój tutaj taki ciemne miejsce, ciemny taki punkt na twarzy, on nie został zakryty, ponieważ tak jak Wam mówiłam, ten krem tylko tak odżywia i jakby ujednolica kolor skóry, a nie właśnie kryje. W następnym filmiku pokażę Wam drugi krem BB, który jest mocniej kryjący, ale musicie z niecierpliwością poczekać na następny filmik. Tak prezentuje się kremik. Ja jestem z niego zadowolona. Jego kolor jest dość jasny, czyli dla bladziuchów także nada się ten krem. Nie wiem, już Wam wcześniej mówiłam, jak on zachowuje się na skórze mieszanej, tłustej, do skóry mieszanej takiej jak jest moja, sprawdza się cały dzień, nie muszę robić żadnych poprawek, nie wygląda sztucznie, zgrywa się z szyją, także nawet na szyję nie musimy go nakładać, tylko tutaj jak jest owal Waszej twarzy. No i co, moi kochani, dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeśli jesteście właśnie, jesteście zainteresowane jakby kremami BB i macie jakieś pytania, to oczywiście piszcie. Ja Wam odpowiem. Jeśli czegoś jeszcze nie powiedziałam w filmiku, to także proszę napiszcie. Dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że za niedługo zobaczymy się.